Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z samochodów wojskowych drugiej wojny światowej. Dziś na, na, dziś na antenę wkracza Jeep Willys M B. Zapraszam do oglądania. Dobra, model jest otoczony w folię. Model okłada, odkładamy tutaj. Dobra. Najpierw rozpakujemy model. Cóż. Tak wygląda Jeep Willys M B. Model jest w gablocie razem z dekoracyjnym tłem. Model ma beżowo-brązowy dach, gwiazdę amerykańską, flagę pierwszej pomocy, łopatę, kierownicę, brązow-, cztery brązowe krz-, siedzenia. Tutaj literę pięć na świetle, grzejnik i koło zapasowe i kanister. W numerze mamy logo tej kolekcji, zaproszenie do prenumeraty i model. Głównym bohaterem odcinka jest Jeep Willys M B. Mamy jego zdjęcie. Stanowisko testowe, jak był na wojnie. No i pochodzenie nazwy Jeep. Taniec w rytmie swingu. Tak było podczas wojny. Bohaterem odcinka jest także Douglas Mac-, MacArthur, jeden z bohaterów drugiej wojny światowej. Starzy żołnierze nigdy nie umierają. Oraz dane techniczne oraz rysunek modelu. W następnym numerze będzie Opel Kapitan. Ok, to już tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Koniecznie subskrybuj mój kanał, daj dzwoneczka i łapkę w górę. A ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie do końca. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Koniecznie wbijaj na mój kanał. A ja się z Wami żegnam. Do widzenia. Cześć.